Marcelo? No jedź ładnie, żabko. Trzy, cztery. Juuu! Super!
To jest moja.
No szybciutko, bo dziewczynka będzie pierwsza.
Eins.
O, Achtung, eins, zwei und drei. Los! Juuu! Und Marcelo! Juuu! Super! <laughs> Szybciutko, bo będzie pierwsza dziewczynka. Biegnij na górę, szybciutko. Biegnij na górkę. Szybciutko, biegnij! Biegnij szybciutko. No biegnij szybciutko, Marcelku. Marcelek bawi się dziewczynką. No. <laughs>
Eins, zwei, drei.
Und los! Toll. Oj. Marcelo? Chodź. Eins, zwei und drei. Und los! Super!
Am Schluss. Ganz Schluss.
Mama pomoże, mama pomoże. No chodź, chodź, chodź szybciutko, chodź szybciutko. Wstań, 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 moja kruszynko. No, powolutku.
Mama, no nie domu.
No mama pomoże, mama. Mama pomoże, mój. Już dobrze. Już jest, mamusia pomogła. No idź. Wstawaj, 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 nie na czworaka, wstawaj.
Na górę.
No wstawaj i jedź ładnie, szybciutko.
Bin fertig. Ja, ich. Eins, zwei, drei.
<laughs> I Marcelek zjeżdża.
Zdjęcia?
Mamusia na razie cię nagrywa, no. No, Marcelo. Uhu. Jedź. Raz, dwa, trzy i start. Mamusia cię nagra, no jedź ładnie. Hop. Iuuu. Super.